No i słuchajcie, w Anglii, w Londynie, gdzie niedaleko mieszkamy, pszczoły się roją. Wyroiły się. W powietrzu jest tysiące pszczół. Ła! I rójka. Niesamowity. Ale pszczół, tysiące pszczół, słuchajcie. Piękne to jest. Najciekawsze, że te pszczoły są bezpieczne. Kiedy się roją, mają w swoich wolach, w organizmie zapasy, na odnóżach mają pyłek, mają zapasy, żeby po prostu tam, gdzie się udają, tak wcześniej zwiadowczynie wylatują, tam, gdzie się udają, żeby mieć pożywienie, więc one w tym momencie nie żądną, ponieważ mając miód przygotowany do transportu, nie mogą użyć żądeł. Ale niesamowita rzecz. Pierwszy raz mam możliwość zobaczenia rojenia się pszczół tutaj w Londynie, nie?
No.
Żeśmy po prostu, no niesamowite, słuchajcie. To jest coś niesamowitego, tym bardziej, że człowiek się tym teraz interesuje. A na tle jeszcze samolot leci. Ale pięknie. I one się wyroiły się z tych ulów tutaj na dachu garażu. Widać, że te pszczoły tam, o, przy jednym z uli się zbierają, po prostu wychodzą. I ciekawe, czy ktoś to będzie chciał złapać po prostu. Ja nie mam możliwości, bo nie mam gdzie tego dać. Nie wiadomo, komu to powiedzieć o tym.
No chyba.
Bo to dobrze było komuś powiedzieć, żeby ktoś to wziął, ten ul, ten rój, znaczy się.
No to może, nie wiem, może jest gdzieś jakaś strona na Facebooku.
Przytrzymaj, na razie ja to wezmę, wrzucę.
Może ktoś to zauważy. To jest pięknie.
No, powoli się uspokajają już, czy uspokajają się, po prostu zleciały wszystkie, które miały wylecieć z ula, no i teraz będą się szykować gdzieś do odlotu miejsca. Pięknie, jeszcze samolot.
Już bym to wziął. Już bym się zaopiekował nim, nie ma jak, słuchajcie, kurczę, ale piękny widok. Piękny widok. Niesamowite.